Cześć! W dzisiejszym filmie chciałbym Wam pokazać ukryte, mniej lub bardziej, funkcje w Godocie, które mogą ułatwić Wam pracę. Nie są to może jakieś game changery, ale o niektórych sam się niedawno dowiedziałem i muszę przyznać, że są pomocne. Tak więc lecimy. Move here. Jeśli mamy gdzieś jakiś węzeł daleko na naszej scenie i chcemy go przenieść, to nie musimy oddalać widoku i go przeciągać przez całą długość. Wystarczy, że zaznaczymy ten węzeł w hierarchii, w miejscu, w które chcemy go przesunąć, klikniemy prawym przyciskiem myszy i wybierzemy opcję Move Node Here i cyk, mamy go na miejscu. Add Node Here. Gdy chcemy dodać nowy węzeł na scenie, zazwyczaj klikamy ten plusik i dodajemy node w punkcie 00 i potem musimy go ustawić. Możemy to przyspieszyć, klikając w wybranym miejscu prawy przycisk myszy i wybierając Add Node Here. Dzięki temu mamy wybrany węzeł od razu tam, gdzie chcemy. Instantiate Scene. Ostatnia opcja z tej kategorii pozwala nam tak samo jak węzeł ustawić wybraną scenę w dane miejsce, zamiast klikać w ikonę, gdzie pojawi się nam scena w punkcie 00. Wystarczy, że klikniemy prawym przyciskiem myszy i wybierzemy Instantiate Scene Here. Inną opcją będzie też po prostu przeciągnięcie sceny z File System w miejsce, w które chcemy. Favorites. Jak pewnie zauważyliście, w File System mamy na samej górze sekcję Favorites i jestem ciekaw, czy ktoś z Was z niej korzysta. Możemy dowolny plik z gry zaznaczyć jako ulubiony, na przykład taki, z którego często korzystamy i dzięki temu mamy do niego szybki dostęp bez konieczności ciągłego szukania go w folderach. Group Nodes. Ja nieraz się wkurzałem, kiedy chciałem przesunąć węzeł, a non-stop przesuwały mi się nody, które są dziećmi tego, który chcę przesunąć w całości. Jest na to prosty sposób, możemy je pogrupować. Zaznaczamy węzeł i klikamy Group Selected Nodes. I teraz bez problemu możemy przesuwać całość. Bardzo przydatna rzecz. Play this scene. Na pewno dobrze kojarzycie te ikonki Run Project, Run Selected Scene i może trochę mniej Run Specific Scene. Ale pokażę Wam, jak możecie oszczędzić trochę czasu i przy okazji nadgarstek, ponieważ najeżdżając na scenę, którą chcecie odpalić, kliknięcie prawym i Play this Scene, nie trzeba już wracać i klikać Run Selected Scene. Możecie też do tego wykorzystać skróty klawiaturowe takie jak F5 do Run Scene i F6 do Run Selected Scene. Reset Zoom. Jeśli często operujecie zoomem, czy to przybliżacie, czy oddalacie widok i chcecie wrócić do wyjściowych 100%, to wystarczy kliknąć w zoom i nam się od razu zresetuje. Prosta sprawa, a może się przydać. Move Lines. W edytorze można łatwo przesuwać linię w górę i w dół. Wystarczy zaznaczyć linię, którą chcemy przesunąć i trzymając Alt klikać strzałkę w górę i w dół. Działa to również, jak zaznaczymy kilka linii. Podobnie jest z wcięciami. Gdy zaznaczymy linię i klikniemy Tab, robi nam się wcięcie. To jest oczywiste. Ale na przykład gdy chcemy dodać nowy warunek w kodzie, to możemy zaznaczyć cały fragment kodu i tabem zrobić od razu wcięcie dla całości.
Go to Definition. Jeśli chcecie wiedzieć, co robi dana funkcja, możecie trzymając Ctrl kliknąć w nią i przeniesie Was do dokumentacji z opisem. Natomiast jeśli klikniecie z Ctrlem w waszą funkcję, to zostaniecie przeniesieni do jej definicji. Przydatna rzecz do szybkiego poruszania się po kodzie. Distraction Free Mode. Jeśli korzystacie z domyślnego edytora skryptów w Godocie, to może być tak, że przy dłuższych liniach nie widać całości kodu. Można schować panel skryptów, żeby zyskać trochę więcej miejsca. A jeśli to za mało, to można włączyć Distraction Free Mode i mamy wtedy edytor na cały ekran. Jest jeszcze opcja Floating Window, co pozwala nam przenieść okno edytora na przykład na drugi monitor. Te wszystkie opcje może to nie są game changery, ale wydaje mi się, że stosując te triki możemy sobie trochę ułatwić pracę, a o to w tym właśnie chodzi. Dajcie znać, czy znaliście tę opcję wcześniej, a może macie jeszcze jakieś inne rady, o których ja tutaj nie wspomniałem, a chcielibyście się podzielić z innymi? Koniecznie napiszcie w komentarzu i przy okazji zostawcie łapkę w górę i suba, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Ja tymczasem uciekam, a wy pamiętajcie, twórzcie z pasją.